Bo jeśli nam się wydaje, że kapitalizm jest dla nas wszystkich, to chcę was wyprowadzić z błędu. Jest tylko dla tego 1% albo 0,5% populacji, która posiada 50% majątku albo 80% majątku. No tak działa. No, jeśli masz pieniądze, to jesteś w stanie w tym systemie, który nie jest autorytarny i zależy od sędziów, od jakiegoś skodyfikowanego prawa, mając pieniądze, sobie dobrze poradzić, przeżyć. Możesz powiedzieć, że Biden ci się nie podoba, Trump ci się podoba i będziesz sobie w biznesie dobrze radził. Czego nie można powiedzieć o tych samych przedsiębiorcach żyjących w Rosji albo w Chinach. Oni już nie są w stanie być tacy innowacyjni na pewnym poziomie. Więc na przykład zgodzę się z opiniami na temat Chin, że w dolnej warstwie kapitalizmu jest tam bardzo dobrze, tak? Możesz sobie założyć firmę, jest przyjaźnie, tak?
Możesz się rozwijać. Mhm.
No ale jednak sama idea kapitalizmu to jest akumulowanie kapitału po to, by robić jeszcze większe rzeczy. No i teraz pytanie, czy taki Musk powstałby w Chinach? No nie.